Słuchajcie, jesteśmy w zarąbistym miejscu, jesteśmy na Monciaku, są potyczki się to nazywa. I przyszliśmy z Matiem sobie pograć.
Patrzcie, rozwalę. Jestem
Czy bokser?
No boksera na pewno przegrasz.
A zakład?
A tu masz jeszcze szansę. <laughs> Tak, w to?
No.
No dawaj.
Ja to? Ja muszę do szkoły ty. Czym ja nie jestem dobra.
No co gramy?
Witam bardzo serdecznie. Z tej strony kanału ZobaTo, witam bardzo serdecznie z wielkich rozgrywek w Cymbergaja. Zobaczcie, co się dzieje. Gra jest dynamiczna. Z jednej strony TORI reprezentująca Wietnam.
Jaki Wietnam?
Z drugiej strony Mati Mavs reprezentujący Shreka.
Ja zawsze na pełnej, patrzcie, co się dzieje z nią.
A jak ja mam grać, jak ja nie mam?
Musisz otworzyć oczy.
Ja nic nie widzę.
Nie, przegrałeś 5-4. 5-4 dla TORI. Czekajcie, czekajcie. No niestety Mati musisz napisać. Niestety Mati musisz napisać post, jak się z tym czujesz?
No dobrze, dobrze, no mam nadzieję, że przybędzie i trochę obserwujących.
Co to?
Czuję, że z dwóch na pewno, nie? Bo Czesio i Patryk. Patryk się obserwuje. No.
Jakie plany masz jakby w związku z dalej z tą karierą?
Odkuć się. Muszę ją z czymś rozjebać.
No dobrze, powodzenia w dalszych walkach, wiem, że przejebiesz.
Idziemy teraz na boksera.
Wygrałaś ten emocjonujący pojedynek, jak się z tym czujesz?
Ja się czuję świetnie, bo jestem mistrzynią Cymbergaja, halo?
A ja mam pytanie, jak ty to robisz, że widziałaś ten krążek, ponieważ jak patrzyłem na ciebie, wyglądało, jakbyś spała cały czas.
<laughs> Bo ja nie mam oczu, właśnie to jest moja taktyka. Polecam.
Czyli usypiasz po prostu przeciwnika, żeby on nie wiedział, jakby nie czytał swoich oczu.
Dokładnie, żeby nie wiedział, gdzie patrzę.
A. Teraz słuchajcie, naszym anonimowym, zakamerowym człowiekiem będziemy robili pojedynek w koszykówkę. Jakby umowa jest taka sama jak między nimi, nie?
Dobra, nie ma problemu.
Dobra. Jak przegram, to całe 20 osób zobaczy ten post. Tak mnie zlekceważył, że w plecaku gra.
Idziemy do samego mistrza.
No.
Słuchajcie, Bartek jest jedną osobą, która rzucając do maszyny rzuca z odchylenia. Na boksera. Po prostu Bartek wygrał walkowerem.
Panie, ja nie.
No, tutaj spodnie do Stradivariusa, kto ma lepszy outfit? Mavs czy ja?
Jak?
Mavs czy ja, kto ma lepszy outfit?
No mam.
<laughs> Ale ciebie nie widzą.
<laughs> Patryk się rozbiera już tutaj widzę. Dobra, szykuje się do walki. Aha, okej.
To ja już poza Markiem.
Okej. Jedna pompka była. Co wy teraz gracie? Przepraszam, bo komentator nawet nie wie.
Do boksera.
<laughs> Okej.
Znowu mam. Ej, orzeł czy orzeł?
Dobra, ten kto przegra, ściąga koszulkę i biegnie przez całą salę i krzyczy: jestem mistrzem.
Ale to nie, ale to jaki jestem mistrzem? On jest
A!
Ej, można?
No to... Ja jestem za. No i zajebiście! I ja tutaj muszę dawać pomysły, widzę, że ten kanał się nie rozwinie beze mnie. Dobra, go. No kto na pierwszy strzał?
Stary, ja jestem na straconej pozycji.
On chce sprawdzić, ile ty masz, nie? Ile będziesz miał, więc...
Jestem na straconej pozycji, nie oszukujmy się.
Dobra.
Oj, coś czuję, że zeszło!
Zobaczymy, zobaczymy, bo to też się może ręka poślizgnąć. Dobra, dwie siódemki, ale spoko.
7, 7, 1.
7 to już szczęśliwa liczba.
You are the new champion.
O, rekord. <laughs> Chyba nowa maszyna. <laughs> Wow, okej. No.
Dobieg.
<laughs> Mavs. Subskrypcja. Patryk, weź swoje rzeczy.
Zróbmy powtórkę jedną. Ale ja pobiegnę, ale zróbmy powtórkę.
Dobrze. Będziemy biegli na razem.
Okej. To było dobre.
Yeah. Whoa, yeah. Hola, hola. Yeah. It's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, 99 problems, and I still kept it 100. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffing my cloth, they tugging it. Putting up numbers, 99 problems, and I still kept it 100.
Wow. Aż mnie zabolało w uszach.
Yeah, oh, don't play, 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 play. Oh, don't play, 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 play.
To źle liczy. To już widać, że źle liczy.
Oh, don't play.
Więcej było. Co nie? To źle liczysz, to było mocniejsze na bank. Dobra, no to przegrany niestety, ale trzeba zrealizować zakład, więc... Uważaj, bo tam biedna mała dziewczynka, żeby się nie wystraszyła.
Obserwujcie kanał ZobaTo!
<laughs> On aż na dwór wybiegł. Ale ja nie... Chyba się wczuł. <laughs> Chyba się wczuł. <laughs> To jest nasza chodząca...
Taki pojebany naprawdę rzeczywiście nie jestem.
You sure about that? You sure about that?
Mamy do tego jeszcze dwa sorbety, takie bez mleka, bez laktozy.
A ja poproszę Kinder jajo.
Jest problem, muszę pożyczyć od was ten pieniądze, bo pani chciała mnie wydoić.
Starbucksa, bo co?
Pani powiedziała mi, że za dolara 3 złote.
Dobry kurs dla niej.
3 złote, czajcie to?
To ja dam ci 3,20. Na miejscu wymienię.
To jest niesamowite, nie?
Wymienię na miejscu. Może za pół dolara.
Właśnie ja już nie ogarniałem tego trochę.
Co?
My już tam dół nie idziemy.
Nie chcę? Nie, nie tego? Nie patrzycie?
Pani do mnie mówi, mogę podnieść do 3,20. A ja mówię, co? A sprzedaż pani ma za 4,10. Dobra pani ma przebitkę.
No.
Czekaj, Bartek, musisz odblokować.
Dwa razy po prostu ciachnij. Aha.
Zobacz, jaki kurwa tam jest wyższa szkoła ekonomii. A ty co?
Dobra.
Aha, czemu nie mówiłeś?
Ja poproszę lodzika, ale takiego kręconego świderka. No.
Ale takiego w takim rożku, takim trójkątnym, nie?
No małego, no, małego świderka. Znaczy duży wafelek potrzebuję. Czyli mały.
Wafelek, ale lód.
Mały.
Tak, żeby się przykleił.
Będzie 9 zł.
Dobra, tak.
I jaki smak?
Obojętnie, bo nie posmakuje.
Śmietanka. Nie, nie, do pani to robię.
W ogródku. No nie, no. Ej, miało być dużo ludzi, jest jedna pani.
No to mogę z kimś na ten.
Dawaj tu. Nie, dawaj tu.
No. No nie. Dobra.
Tu chodź, na środek.
Tam, tu.
Nie no, gdzie? Do pani.
Przegrałeś.
Patrz, przed chwilą mogę przed wszystkimi. Mogę iść do ten.
No dobra, to ja podejdę do randomowej osoby, gdzieś będzie dużo osób, dobra?
Nie, tutaj pytaj się, czy widział ktoś jednego nosorożca.
No, ale czemu ty nie możesz?
Do panów podejdę.
O tu.
Ale czekaj, powiedz, jak będziesz już robił, nie?
No. Przepraszam? Widzieli panowie jednorożca? Miłego dnia. Potrzebuję chusteczki, ktoś mi pomoże?
Pokaż nosorożca.
Widziałeś jednorożca?
Jednorożec.
Dobra, ja potrzebuję chusteczki, muszę iść do pani. I do pani, żeby zapytać.
A pan na pewno nie widział nosorożca.
Pan nie widział jednorożca. Tak wygląda jednorożec.
Dobry.
Wiedział pan?
Dobry.
Mówiłem, że istnieją. No.
No widzi pan?
Ale na dwóch nogach?
<laughs> No.
Na trzech prawie.
I nawet Tupak.
No niestety na czterech, kurde.
Prawie na trzech, znaczy na dwóch i 10 centymetrów.
A piąty jeszcze pan nie policzył.
To tak.
Pomylił się.
To jest lud grecki. To wygląda jak beza.
Mówiłem, że ziemia jest płaska. Mówiłem, że ziemia jest płaska.
Ej, to wygląda jak beza. Wygląda jak beza. Ja go nie znam. Nie trzeba wszystkiego nagrywać. Nie trzeba wszystkiego nagrywać.
Dla fanu.
Ja. Nie, bo gościu na TikToku to robi coś takiego, przepraszam. Woła cię, nie? A potem ty podchodzisz, a on cię ignoruje, w ogóle wiesz. Kojarzysz go? Kurwa ci pokażę, nie? Chuja. Joker M się nazywa jakoś, nie? I ciapa go. Albo wiesz, na przykład idzie puka kogoś i... Przychodzi sobie, wiesz.
Idziemy?
Ja go nie znam.